To jest gala, która trwa już kilkanaście lat i to jest fajna spuścizna, którą warto kontynuować, bo chcemy doceniać tak naprawdę mieszkańców, firmy, ale też i organizacje, które funkcjonują w ramach miasta, ale też reprezentują nasze miasto poza granicami właśnie Świętochłowic. Z każdym rokiem nabieramy takiego profesjonalizmu. Dzisiaj rzeczywiście to wygląda już bardzo fajnie. O to też chodzi, żeby pokazywać wszystkim mieszkańcom, którzy też przychodzą tutaj, żeby jako publiczność zobaczyć, kto jest nagrodzony, że jesteśmy miastem zaawansowanym organizacyjnie. W tym mieście naprawdę fantastycznie się żyje.
Grałem w kościele na organach w naszej parafii w Piaśnikach. To już jest posługa, powiedzmy 40-letnia nawet przeszło. W pewnym momencie postanowiłem spróbować założyć chór, bo założenie chóru nie jest prostą rzeczą. To trzeba mieć osoby z pasją i które chcą się zaangażować. W tamtym czasie wydawało mi się to możliwe. I powiem szczerze, przy tym dzisiejszym szybkim, zabieganym świecie nie wiem, czy to by się umiało tak powtórzyć. Na pierwszej próbie wtedy przyszło 18 osób. To jest naprawdę wielki sukces. I tak żeśmy po prostu zaczęli śpiewać. I to u nas później jakiś przegląd był. Na przeglądzie pierwsza nagroda, chór został tak doceniony, jakoby ta dobra pasa była kontynuowana w następnych koncertach, dużych już z orkiestrą. Ludzie słyszeli, inni, którzy mieli zamiłowanie muzyczne, przychodzili do chóru. I tak to się po prostu wszystko rozkręciło i trwa do dnia dzisiejszego. Trzeba powiedzieć też, że w chórze śpiewało sporo osób, może gdzieś koło 150 osób już się przewinęło przez nasz chór.
Działamy mocno jako klub w Świętochłowicach, tutaj klub Tornao Team w dzielnicy Lipiny. A to tak naprawdę ta nagroda nie jest tylko dla mnie, ale powinna być dla wszystkich ludzi, którzy tworzą ten klub, bo tak naprawdę każdy w tym klubie jest bardzo ważny, bardzo, bardzo zasługuje na takie wyróżnienie. Ja to można powiedzieć, jestem tym liderem, który to pcha do przodu, bo może bardziej osobą medialną, która gdzieś tam występuje teraz w walkach MMA podczas gali, na przykład KSW, teraz 16 listopada będę walczył. Grupa ludzi tworzy ten klub, tak naprawdę każdy powinien być wyróżniony. Na mnie spadł ten zaszczyt. W naszym klubie trenujemy, prowadzimy zajęcia tak naprawdę dla dzieciaków od czwartego roku życia. Jest to głównie judo dla dzieciaczków, takie zabawy, ogólnorozwój z elementami judo. No i praktycznie od wieku 4 lat do wieku praktycznie seniora można u nas przyjść i spróbować swoich sił w sporcie. Niekoniecznie judo, bo są też inne dyscypliny sztuk walki, a także prowadzimy raz na jakiś czas warsztaty z samoobrony, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
Wozimy specyficzne towary, wozimy ponad gabaryty, ładunki, czyli ponadnormatywne, więc to się wiąże z dużym takim myśleniem u kierowcy i często jeżdżą z pilotem, muszą współpracować. Naprawdę wozimy długie ładunki, wozimy szerokie i nie tylko w kraju, wozimy w Europie. Teraz ostatnio była olimpiada w Paryżu, mieliśmy okazję też wioskę olimpijską tam właśnie wozić. Także że dużo robimy takich ładunków, których nawet ich się nie widzi, bo to w nocy są przewożone. Nie w nocy, żeby ktoś nas nie widział, tylko tak nas obliguje zezwolenie, że nocą przy trochę mniejszym ruchu i tak dalej. Transport mi się wydaje, że nie jest złym zajęciem dla kogoś, kto wcześniej zajmował się sportem motorowym.
To jest bardzo trudny wybór, bo z jednej strony wiemy, że mamy szeroką gamę zarówno tych osób indywidualnych, jak i firm, jak i organizacji. Natomiast potem rozkładając to na stole, czy analizując pewne działania, dobieramy pewne kryteria typu okres czasu, czy inne zupełnie rzeczy, które sprawiają, że ostatecznie wygrywa ten, a nie inny. To jest zawsze ścieżka do tego, żeby inni mogli w kolejnym roku postarać się o to, żeby również ten tytuł zaszczytny, zasłużonego dla miasta Świętochłowice zdobyć.